Siema. Pokażę Wam, jak w bardzo prosty sposób, bez specjalistycznego zestawu, cofnąć cylinderek w Passacie, na przykład w Passacie B5. Mianowicie, mamy stary klocek, tak, którego już nie będziemy zakładać, czy też nawet nowy, żeby go nie uszkodzić. Wkładamy go z powrotem tutaj. Wkładamy go. Zaraz spróbujemy ręką jedną. Dobra, poczekajcie chwilę. Dobra, cylinderek mam już włożony z powrotem. I słuchajcie, prosta rzecz. Nic więcej wam nie trzeba. No akurat mam taki stary, duży zacisk, ścisk stolarski. Prosta rzecz. Zakładamy go. Zakładamy go z jednej strony tu, z drugiej strony tu i zwyczajnie skręcamy. No nie mam jak w tej chwili przytrzymać telefonu, ale dobra, może się uda jakoś to zrobić, tak żebyście widzieli, jak się fajnie cylinderek wkręca, wciska z powrotem. Oczywiście przed jest, oczywiście otworzyłem zbiorniczek od płynu. Dobra, dobra. I dobra, jedziemy z koksem jakoś. Może się uda. I zwyczajnie ścisk, wkręcamy go i tutaj widzimy, jak cylinderek nam się chowa. Fajnie. Sorry, akurat tym razem nie wziąłem żadnego statywu, żeby przyczepić telefon do nagrywania. Ale jakoś sobie poradzimy, nie? Dobra, wciskamy, wciskamy do samego końca. Proszę. Zwykłe skręcenie zwykłym ściskiem stolarskim i mamy cylinderek cofnięty. Także jeżeli ktoś nie ma specjalistycznego sprzętu, a martwi się, jak to zrobić, prosty sposób, zwykły ścisk stolarski. Nawet mniejsze można kupić za dosłownie komplet dwie sztuki za tam 10-15 zł w jakimś markecie budowlanym. Wyciągamy z powrotem i proszę, voila, cylinderek mamy cofnięty z powrotem. Dobra, dzięki. Jeżeli film Wam się podobał, dajcie łapkę w górę, jakiegoś lajka i do następnego. Pozdrawiam, hej!